Nie można żyć w harmonii układu nerwowego, jeśli jest się w oddziaływaniu przemocy. Nawet jak umysłowo będziemy sobie mówili, to nic takiego. Taki stan ciągłej gotowości prowadzi do dysregulacji układu nerwowego i zaprasza nas do trybu walki, ucieczki, zamrożenia lub obłaskiwiania. Skomentuję to ostatnie. To jest taka reakcja społeczna, która polega na próbie uspokojenia zagrożenia poprzez naszą uległość, dostosowywanie się, przymilanie się. Zachowujemy się wtedy tak, by sprawić, że druga osoba przestanie być groźna. Zgadzamy się, przepraszamy, staramy się być mili, nawet, a może zwłaszcza kosztem siebie. Na przykład, kiedy ktoś podnosi na nas głos, a my szybko mówimy, masz rację, przepraszam, tonizujemy, wyciszamy, załagadzamy konflikty, sytuacje, potencjalne konflikty. Nawet jeśli wewnętrznie czujemy, że to nie my mamy przepraszać, albo że nie mamy w ogóle za co przepraszać, robimy dużo, żeby w ramach obłaskiwiania zapobiec eskalacji, gromadzeniu napięcia, przeżywaniu napięcia. Cały materiał znajdziecie Państwo na kanale Kamila Kaźmierczak na YouTube.